Siemka, drodzy słuchacze. Z ostatniej mojej transmisji wyszło na to, że jeden z oglądających podsunął mi jeden pewien temat, który bym chciał teraz raz nawiązać na YouTubie. Chodzi o kobiety, jakie są kobiety i w ogóle. W związku z tym nie mogę się wypowiedzieć z mojej perspektywy i z mojego takiego może niedużego, a też dużego doświadczenia, nie wiem, nie mi to oceniać. Więc tak, jakby to wam powiedzieć, kobiety są różne. Jedne są pracowite, drugie są, lecą tylko na pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Są brunetki, są blondynki, szatynki i tak dalej, i tak dalej. Tylko na co trzeba zwrócić uwagę? Każda kobieta, każda dziewczyna nie patrzy na to, jaki facet ma serce, tylko patrzy, czy on jest fest, taki zbudowany, czy on jest po prostu, nie wiem, masywny, silny i tak dalej, i tak dalej. A później się okazuje, że tak, facet zrobi dziewczynie czy kobiecie dziecko, później są rozwody. Z tego względu, że nie ma tego porozumienia. Więc ja bym proponował zrobić coś takiego, po prostu poznać dziewczynę, pochodzić z nią trochę czasu, to jest raz, a dwa, wy dziewczyny i kobiety nie patrzcie na to, czy facet jest zbudowany, czy facet jest inteligentny. Może być inteligentny, ja nie mówię, że nie musi być inteligentny, może być inteligentny, może być przystojny, ale w rzeczywistości patrzcie, jakie on ma serce, czy on potrafi pomagać, czy on jest zaradny w życiu, czy no nie wiem, czy będzie was kochał, szanował, a nie. Wy tylko patrzycie na jego zalety, czy on ma pieniądze i tak dalej, i tak dalej. To są właśnie te podstawowe sprawy, które wy, że tak się wyrażę, robicie na tym błąd. I później są właśnie tego efekty. Następna sprawa. Młode dziewczyny szukają też chłopaków. Tu z początku jest wszystko ładnie, pięknie, jest ok, ale okazuje się później, że Zrobi dziecko, ucieknie i ona zostaje sama. Ja nie mówię. Wy macie prawo wyboru, wy macie prawo tego, ale przede wszystkim musicie patrzeć na serce, czy on jest dobry, czy on jest, nie wiem, czy ma jakieś życiowe doświadczenie, czy coś w tym rodzaju. A nie podejmować od razu takie decyzje, że hop siup, jestem w ciąży, to będę ciągła od niego kasę. To nie o to chodzi. Przepraszam oczywiście przepraszam na początku od razu za jakość obrazu, ale jest już godzina dość... Moment. 6:30 dochodzi i ja dopiero zacząłem nagrywać. Więc dlatego proszę Was o wyrozumiałość. Równocześnie proszę Was o subskrypcję i lajki. Dziękuję tej osobie, która podsunęła mi ten pomysł i akurat cały dzień się dzisiaj zastanawiając, co na ten temat powiedzieć. Fakt faktem, że faceci lubią kobiety z dużymi piersiami, ładne, szczupłe i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie o to chodzi. Ona musi być pracowita, ona musi mieć coś w głowie, ona musi mieć w życiu coś, dawać sobie radę, a nie, że ona nic nie umie. To, bo też są takie, ja nie mówię, taką kobietę można nauczyć, można wszystkiego, ale po prostu uważam, że to jest właśnie największy błąd. Nie mówię, żeby się nie żenić, żeby nie ten, bo to nie o to chodzi. Życie małżeńskie polega na współpracy tak zwanej pary. Jedna para, facet pomaga kobiecie, kobieta pomaga facetowi, facet wspiera kobietę, kobieta wspiera mężczyznę. Następna rzecz, którą bym chciał poruszyć, to jest sprawa ślubów i tak dalej, i tak dalej. Są kobiety, które nie chcą ślubów, są kobiety, które chcą wychodzić za mąż i tak dalej, i tak dalej. Te kobiety, które nie chcą, uważają, że można by było żyć na kocią łapę, ale to nie jest życie. To jest tylko układ między kobietą a mężczyzną, to takie życie nie. Jeżeli mamy żyć, to żyjemy my razem z jakimś papierkiem czy tym. Aha, i przede wszystkim żadnych, żadnych certyfikatów typu, że Mnie zdradzisz, tracisz majątek i tak dalej, i tak dalej. Żyjemy, ty dokładasz, ja dokładam, dzielimy się na pół, okej, rozchodzimy się. To by było tyle co do kobiet. Teraz do mężczyzn. Panowie, chłopaki, goście i inteligentni faceci, uważajcie, co robicie. To jest przede wszystkim nieważne, jak ona wygląda, bo ona może wyglądać jak mistrz wszechświata. To ważne jest, żeby ona miała olej w głowie. Patrzcie, jak ona się wypowiada. Patrzcie się, co ona potrafi robić. Jeżeli zauważycie, że coś jest z wami nie tak, że ona nie współpracuje z wami, a wy nie będziecie współpracować z nią, to niestety czym wcześniej, czym później się rozejdziecie. To samo się tyczy właśnie między innymi kobiet. Najmłodsze te dziewczyny, takie 22, 23 lata, mają jeszcze fiu. Źle się odnoszą po prostu do facetów. Nie każdemu to się podoba. Lepiej z taką nie zaczynać. Jeżeli mówimy już o tym, to ja proponuję mieć szacunek jak do kobiety, tak żeby kobieta miała szacunek do ciebie, a nie. Współpracować, współpracujemy, ok, ale jakiś szacunek, jakaś kultura musi być. <coughs> Przepraszam. To jest pierwsza podstawa, którą trzeba uznać i zatwierdzić między sobą. Kochamy się, okej, ty mnie szanuj, ja ciebie szanuję, ja ci pomagam, ty mi pomagaj i tak dalej, i tak dalej. To by na razie by było tyle. Właśnie. Nie pamiętam imienia, ale dziękuję temu oglądającemu youtuberowi, że podsunął taki temat. Bardzo się cieszę i jest okej. Trzymaj się, chłopie, dzięki bardzo. Siemka i mam nadzieję, że się będziesz włączał w dyskusję. Zapraszam na swój kanał. Oczywiście jeszcze raz Myślę, że tak do 10 tysięcy lajków, do 10 tysięcy subów dacie, pokochacie ten kanał. Wiem, że jestem nowy, ale dawajcie jak najwięcej lajków. Nie mówię, że nie, ale jak się kiedyś spotkamy, będę wam dziękował. To na razie by było tyle i do usłyszenia w najbliższym czasie, w najbliższych godzinach, w najbliższych dniach, w najbliższych miesiącach, w najbliższych latach. Cześć, siema, do zobaczenia.